Dzisiaj chcielibyśmy przypomnieć Państwu wypowiedzi polityków PiSu, które świadczą o tym, jak bardzo ta partia miota się, jeżeli chodzi o sprawy związane z podatkami czy podniesieniem kwoty wolnej od podatku. I my jako partia KORWiN mówimy sprawdzam. I na początku poproszę o puszczenie wideo, które właśnie przypomni Państwu te wypowiedzi polityków PiSu w czasów kampanii wyborczej i oczywiście te, które padają z ich ust teraz.
Ta dobra zmiana to 500 zł na każde dziecko na miesiąc, to 15% podatek CIT dla małych przedsiębiorców, to 12 zł minimalna stawka godzinowa, to wreszcie kwota wyższa wolna od podatku. To więcej pieniędzy w portfelach Polaków, to silniejsza polska gospodarka, szybciej się rozwijająca, to wreszcie większe wpływy do budżetu.
Kiedy możemy spodziewać się podwyższenia kwoty wolnej od podatku?
Oczywiście to jest 1 stycznia 2017 roku. No, trudno, żeby w trakcie roku robić tego typu zmiany podatkowe w podatku, który ma system rocznego rozliczania, więc do 30 listopada mamy spokojnie czas, żeby to zrobić.
Natomiast w tym projekcie, który złożył pan prezydent, bo jest przecież taki projekt, tam jest zaproponowana kwota wyższa, kwota wolna od podatku dla wszystkich do 8 tysięcy złotych podwyższona. Nasza propozycja rządowa prawdopodobnie będzie szła w tej chwili w tym kierunku, ażeby kwotę wolną od podatku przyjąć rozłożyć na pewne etapy. Skłaniamy się ku temu, żeby w tej chwili, w tym pierwszym etapie, wyższa kwota wolna od podatku zaczęła obowiązywać dla osób najniżej uposażonych, a przede wszystkim dla emerytów.
Kwota wolna od podatku zostanie skonsumowana w projekcie jednolitego podatku, zapowiedział w poniedziałek szef Komitetu Stałego Rady Ministrów Henryk Kowalczyk. Cały czas podtrzymujemy deklarację, że kwotę wolną od podatku podniesiemy, natomiast termin wdrożenia jest terminem otwartym, powiedział dopytywany.
Ja mam świadomość obietnic, które złożyłem. One nie są trudne do dopełnienia. Nie słuchajcie Państwo tego, co opowiadają, że się w Polsce nie da obniżyć wieku emerytalnego, że się, prawda, nie da podnieść kwoty wolnej od podatku, bo się budżet zawali. To bzdury.
Bardzo dziękujemy i poproszę Konrada Berkowicza o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, my mówimy o tym nie tylko po to, żeby zwrócić uwagę na to, że Prawo i Sprawiedliwość oszukało swoich wyborców, bo co do tego niedługo Polacy nie będą mieli i tak żadnych wątpliwości, ale po to, żeby zwrócić uwagę na bardzo ważny problem. Otóż Prawo i Sprawiedliwość w uzasadnieniu programu 500+ Zapowiada, że ten program zwiększy demografię. Co prawda sam zapowiada, że bardzo niewiele, bo w ciągu 10 lat z 1,3 do 1,5 współczynnik dzietności ma się zwiększyć. Ale <laughs> tak czy inaczej, jeśli program 500+ zwiększy demografię, to i tak nie w Polsce, tylko za granicą. Dlaczego? Dlatego, że te dzieci, które teraz się urodzą, jak tylko dorosną, wyjadą za granicę. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze będą musiały zacząć spłacać długi, za które jest wypłacane to 500+. A przypominam, że rządzący już zadłużyli każdą czteroosobową rodzinę na 300 tysięcy złotych. A po drugie dlatego, że w Polsce nie opłaca się pracować, bo praca jest opodatkowana horrendalnie i Polacy mało zarabiają. Gdzie ci ludzie wyjadą? Oczywiście do krajów, w których podatki są niższe, na przykład do Anglii, w której kwota wolna od podatku jest 30 razy wyższa niż w Polsce. W Polsce kwota wolna od podatku jest niższa niż nawet w Zambii czy w Botswanie, a Prawo i Sprawiedliwość, które mówi, że dokona cudów, wybuduje miliony mieszkań i rozda wielkie pieniądze, nagle mówi, że nie potrafi zwiększyć kwoty od podatku wyżej niż Zambia czy Botswana. Szanowni Państwo, Platforma Obywatelska przez 8 lat wygnała Polaków za granicę, a Prawo i Sprawiedliwość wbrew obietnicom nie pozwala im wrócić i jeszcze stara się produkować swoimi programami Polonię. W 1998 roku świętej pamięci Krzysztof Dzierżawski powiedział, że otwarte fundusze emerytalne znikną, jak tylko będą musiały wypłacać pieniądze i tak się stało. I tak samo będzie z demografią. Jeżeli w ogóle ona się poprawi, to zniknie, jak tylko te dzieci dorosną i będą chciały zarabiać pieniądze, wtedy uciekną za granicę. Dlatego apelujemy do Prawa i Sprawiedliwości, żeby spełniło przynajmniej tą swoją obietnicę wyborczą i zwiększyło przynajmniej trochę kwotę wolną od podatku.
Bardzo dziękuję. Panie prezesie.
No ja nie będę apelował do PiSu o nic, bo to jest bez sensu.
Taki retoryczny apel.
PiS stoi przed dylematem. Albo te obietnice zrealizuje i będzie katastrofa, albo ich nie zrealizuje i wyjdą na kłamczuchów. Także dylemat jest dla PiSu tragiczny. Myśmy mieli wrażenie, że PiS nigdy na ścieżkę nie wejdzie, że natychmiast po wyborach się z niego wycofają, z tych obietnic, no bo to lepiej oszukać niż zrobić głupotę. No oni jednak brną w to wszystko, zwiększają, więc nie wiem, są podejrzenia, że po prostu chcą zrobić wybory przyspieszone i liczą na to, że zanim wyjdą skutki tego wszystkiego, to zrobią wybory. Nie wiem, co to, bo to jest, głupota jest straszliwa. Ja widzę analogię do roku 1954, kiedy komuniści za Bieruta też wdali się w bardzo liczne obietnice socjalne, budowali nowe huty i tak dalej, i tak dalej. I w 1954 roku zrobiła się taka katastrofa, że musieli oddać władzę ekipie Gomułki, prawda?
Odejść od władzy. Także tak podejrzewam. Dziękuję bardzo.
Być może lepiej, gdyby to było 2000 plus, bo wtedy szybciej te skutki by były widoczne, bo zdążylibyśmy się wycofać wtedy.
Bardzo dziękuję.
Podnieść płacę minimalną do 7 tysięcy miesięcznie, to dostaną w wyborach nawet 80% podejrzewam. Ludzie są głupi.
Bardzo dziękuję i prosimy o pytania.
Dzień dobry, Tomasz Grzelewski, Telewizja Superstacja. Skoro mówimy o Prawie i Sprawiedliwości, chciałem państwa poprosić o komentarz do tego, że prawdopodobnie nie będzie odpowiedzi polskiego rządu na opinię Komisji Europejskiej. O czym to świadczy?
O niczym nie świadczy. Komisją Europejską możemy się spokojnie nie przejmować, a nie przejmować. Ja się bardziej przejmuję rządem polskim, który łamie logikę, bo napaść na Komisję Europejską mnie nie ziębi ani grzeje, natomiast łamanie zasad logiki, łamanie prawa, logiki prawnej, prawda, jest rzeczą niedopuszczalną, bo to zostaje. Bo to zostaje w świadomości prawników w Polsce. Upowszechnia się przekonanie, że można prawo naginać, łamać. To falandyzacja za Wałęsy to była przy tym małe piwo, prawda? Także i to PiS nam mówi, że zrobi nową ustawę. Nowa ustawa niczego nie zmieni. Jaka by nie była przyszła ustawa, PiS złamał, rząd pani Szydło złamał, prawda, konstytucję, nie publikując tego orzeczenia Trybunału i co było potem, nie ma żadnego znaczenia. I tak musi trafić przed Trybunał Stanu ten rząd, to jest jasne.
Bardzo dziękuję, prosimy.
Dzień dobry, Krzysztof Oliwa, Interia. Ja chciałem zapytać trochę w innej kwestii, mianowicie w sprawie referendum Wielkiej Brytanii odnośnie wystąpienia z Unii Europejskiej. Jakie są Pana przewidywania na wynik tego głosowania i jakie to może mieć skutki dla...
Dwa tygodnie temu opublikowałem przepowiednię, że Brexit wygra 9%. W tej chwili niektóre sondaże dają mu już 10, ale niektóre dają mniej. Zobaczymy. Kontrakcja będzie bardzo silna. Co mnie bardzo niepokoi, to to, że w ostatniej chwili, na parę godzin przed północą, rząd zwiększył zasięg rejestracji i dopuścił jeszcze dalszą rejestrację. Podejrzewamy machinacje, machlojki wyborcze. Już w Irlandii były skandaliczne machlojki, w Austrii były skandaliczne machlojki. Ci ludzie się nie cofną, a nie cofną specjalnie, z tym, że z drugiej strony w Anglii jest bardzo silna i liczna opozycja, oni będą kontrolowali te komisje wyborcze, myślę. No, zobaczymy, bo to wiadomo, proszę pana, że nieważne kto głosuje, ważne kto liczy głosy.
Jaki to może mieć skutek dla Unii Europejskiej, wyjście Wielkiej Brytanii?
Znaczy dla Unii to jest pogorszenie sytuacji Unii Europejskiej niewątpliwie, bo wpadniemy w ręce duetu Niemiec i Francji, a w tej chwili jeszcze Wielka Brytania była jakimś czynnikiem łagodzącym. Więc będziemy w nielitościwych łapkach pani Merkel i tego, no, jego ekscelencji Franciszka Hollande, żeby nie powiedzieć brzydziej. I niestety to nie jest dla nas dobrze. Od razu chcę powiedzieć, że ja liczę, że we Francji zmieni się rząd i Francja ponownie stanie się sojusznikiem Polski, a nie Niemiec. Liczę na to, że się zmieni rząd we Francji. Natomiast no niestety teraz jest tak, jak jest.
Dziękuję.
Bardzo dziękujemy i zapraszamy na kolejne konferencje prasowe.